Halo.
Halo, dzień dobry. Ja bym chciała się zapisać na śpiew. Może.
Słucham?
Ja bym chciała śpiewać, proszę pani.
I co?
I pani uczy śpiewać, prawda?
A kto mówi?
Honorata.
A ile masz lat, Honorata?
5,5.
Pięknie, Honoratka, ale to trochę za wcześnie. Jak skończysz 8 lat, to proszę zadzwonić, dobra?
Nie, nie, ja pani teraz zaśpiewam i pani zobaczy, że umiem, dobra? Już.
To proszę bardzo zaśpiewać, dawaj.
Mogę?
Oczywiście możesz, słucham ciebie.
Ale pani super. To śpiewam.
Śpiewaj, słucham.
<coughs> Uwaga. Ale jak ładnie, to mnie pani weźmie do szkółki.
Kochana moja, ale to za wcześnie 5 lat. Takie dzieci muszą chodzić do chórku śpiewać, do chórku, ale zaśpiewaj, chętnie posłucham ciebie.
Nie, ja ładnie śpiewam, cholera.
Śpiewaj.
<laughs> Proszę pani, ja chcę śpiewać, bo pani dobrze uczy, tak słyszeliśmy i ja chcę ładnie śpiewać. To ja śpiewam.
Dawaj.
O piesku będę śpiewała, dobra?
Dobra.
Gdy był mały, to znalazłam go w ogródku i wyglądał jak 49 smutków. Taki mały, taki chudy, nie miał domu ani budy, więc go wzięłam, przygarnęłam, no i jest. Razem ze mną kundel bury, penetruje wszystkie dziury. Kundel bury, kundel bury, kundel bury, fajny pies. Gdy jest obiad, to o kundlu najpierw myślę. Gdy jest brudny, to go latem kąpię w Wiśle. Ma numerek, ma obroże i wygląda nie najgorzej, chociaż czasem ktoś zapyta, co to jest. Razem ze mną kundel bury penetruje wszystkie dziury. Kundel bury, kundel bury, kundel bury, fajny pies. Razem ze mną kundel bury penetruje wszystkie dziury. Kundel bury, Kundel bury, kundel bury, fajny pies.
Pięknie. Pięknie.
I ja z pamięci śpiewałam.
Bardzo dobrze, super śpiewasz, ale jesteś trochę za mało dla nauki, wiesz?
Nie, nie jestem za mała. Ja duża dziewucha jestem, tak każdy godo. Proszę pani.
No ja cię wierzę, naprawdę, ale zaczynać uczyć się, rozumiesz? Śpiewać można od urodzenia, prawda? Jak się człowiek urodził, on może już pośpiewać sobie. Ale żeby się uczyć się, wiesz, to ćwiczenia trzeba robić, to trzeba 45 minut stać na baczność. To potrzebuje niestety wysiłku.
Ja umiem tak. Proszę pani, ja jestem dorosła dziewczynka już. Ja nie żartuję, proszę pani. Ja mam kolegów już z gimnazjum i się z nimi dogaduję dobrze.
No ja wiem, oczywiście, dlaczego nie dogadywać się możesz, ale jeszcze maleńka dlatego, żebyś uczyć się śpiewu na poważnie. Wiesz, mówię szczerze, jak jest, rozumiesz?
Ja uczę się śpiewu na poważnie. Ja codziennie śpiewam. Ja na pianino, gitaro lubię pograć.
No super, to się rozwijaj. Ale jak skończysz 8 lat, to zadzwoń, co?
Nie, ja teraz zadzwoniłam.
No wiem, ale troszeczkę za wcześnie o 3 latka, co? Możesz zadzwonić, a jak będziesz mieć 8 lat?
Nie, ja chcę śpiewać już, proszę pani, bo mi przykro jest.
Nie, kochana, ja od 2 lat chciałam śpiewać, wierzysz? I śpiewam całe życie, ale niestety zaczęłam poważnie ćwiczyć śpiew, kiedy skończyła 18 lat, wiesz? Takie zasady.
A może pani jakiś głos pokazać?
<laughs> A niech twoi rodzice na YouTube wejdą i posłuchają, tam jest bardzo dużo mojego głosu.
Żeby...
I nie tylko mojego głosu, a i uczniów też.
Aha. Ale pani tak niech zrobi.
Nie, nie umiem.
A jak pani umie?
<laughs> Umiem śpiewać tylko na poważnie, wiesz?
A weźmie coś pani kawałek, proszę.
Nie umiem, nie umiem, naprawdę tak nie umiem, no bo to niepoważnie, rozumiesz? 5 lat jakbyś miała 5,5, to ja by cię zaśpiewała tak jak ty dla mnie, ale niestety mam troszeczkę więcej, także mogę śpiewać tylko na poważnie, tak samo jak i uczyć.
Aha, pani śpiewa hip-hop, pewnie i pani przeklina i pani nie chce mi zaśpiewać.
Nie, kochana, absolutnie nie śpiewam hip-hop, absolutnie.
Wiecie, ale niech się pani nie wstydzi, ja też przeklinam. Chuj.
Matko jedyna, już umiesz?
Tak, ja mówię, że ja już duża.
Oj, to źle.
Ja już duża kobieta.
Oj,
Ja już duża kobieta.
oj, to źle.
No dobrze, kobieta duża, ale źle przeklinać, wiesz, to tak jakoś dla kobiety nie pasuje absolutnie.
Ja już...
Dla dużej i dla małej to jakoś nie fair. Jak myślisz?
Cholera, cholera.
Hmm? O, no widzisz, to już niedobrze.
A nie, a ja nie, czemu niedobrze?
No jak? No bo tak jakoś tak nie wypada biednej, pięknej dziewczyny takiej jak ty przeklinać, szczerze mówiąc. Tak są myślę, wiesz?
Ale piękne i mi w przedszkolu mówią, że ja brzydal <laughs> jestem. Mówią, że
Nie, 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 nie brzydal, ty jesteś maleńki kaczorek jeszcze, no. Dlatego jeszcze tak wyglądasz.
nie, nie. W przedszkolu powiedzieli, że mam twarz jak sprzęgło.
Boże jedyny, jakie głupoty wypowiadają. Nie słuchaj, rośnij. Po prostu rośnij. I będziesz bardzo fajnym kaczątkiem, jak wyrośniesz, pięknym. Na razie jesteś tak, jak jest, ale będzie o wiele lepiej, jak wyrośniesz.
A wie pani, że ja już mam swoją piosenkę?
No to którą?
Sama napisałam.
O matko, no to dawaj, zaśpiewaj, jak umiesz.
Ale to jest rap.
Posłucham. Rap?
Tak.
Z przeklinaniami?
Nie, bo tata nie pozwoli.
A to tak. Proszę uprzejmie, bez tego to bardzo chętnie posłucham. Dawaj, dawaj, zaśpiewaj.
Dobra, dobra.
Zarapuj właśnie.
<clears throat> To poczeka pani, ja sobie zrobię podkład, znajdę, dobra?
No dawaj, dawaj, dawaj.
A ja sama napisałam to, a mam tylko 5 latek.
Bardzo dobrze. Szybko się rozwijasz. Jak dziecko indigo.
Tak.
Wszystko jest okej, dawaj.
Bo ja kozak jestem.
Kozak?
Tak.
No to kozacka może być już w końcu. Kozak to męska odmiana, prawda?
Uwaga, zaczynam.
Zaczynaj.
Elo, wariaty, dzisiaj odpalam streama. Jak jest meduza, to jest dobry klimat. Wjeżdża Omegle, dzisiaj będzie i zadyma, może wyjaśniona będzie jakaś dobra świnia. Dzisiaj nawijam, bo streama mam już we krwi. Mam kobietę na bacie i nie